Hejka, tutaj Super Darmian, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj robimy przebudowę FC Barcelony. Jednak początek się nie nagrał, więc jedna rzecz Was tylko ominęła. Marco Verratti dołączy do naszego zespołu, bo środkowa pomoc nie jest czymś idealnie dopracowanym. Jest De Jong, jest Busquets, ale brakuje tego trzeciego, bo ani Artur, ani Vidal, ani Rakitic, to myślę, że nie jest ten poziom, co Marco Verratti, dlatego Marco Verratti właśnie. Gram tylko jeden sezon właśnie, to też chcę zauważyć, że gram po prostu jeden sezon tym zespołem i zobaczymy, jak to się generalnie ułoży, nie? No i teraz czas na prawego obrońcę, bo to też jest bardzo ważny zakup w kwestii Barcelony. Każdy, nawet trzylatek, który obejrzał dwa mecze Barcelony na krzyż, obejrzał, no generalnie jest w stanie dojść do wniosku, że prawa obrona jest najgorszym punktem Barcelony. Dlatego tutaj zastosujemy ruch, że tak powiem, zdradziecki. Z Realu do Barcelony. Dani Carvajal przejdzie do nas, tak mam nadzieję. Zobaczymy, co uda się wynegocjować. Dani Carvajal 34,5 miliona wartości pokazuje mi tutaj gra. 51 milionów. Tyle jestem w stanie dać i zobaczymy, co na to powiedzą. 59. Może tak, inaczej. 51 200, ale dodamy Wam 11% od następnej sprzedaży. Nie, bez sprzedaży. Dobrze, mądrzy są, bo Carvajal dalej chyba nie odejdzie. No niech będzie to 59 200. Płaca, tam zarabiał 200 tysięcy, to żeby go przekonać, to tu damy 210 plus bonus za podpis w wysokości 2 milionów. Myślę, że to jest wystarczające. No i git. Z takim składem myślę, że możemy zawojować sezon. No ale cóż, przejdźmy do pierwszych spotkań. Także tak jak widzicie, pierwszy mecz zagramy sobie z Atletikiem Bilbao. Tu jakiś scout. Oferta za Sergiego Roberto była z Manchesteru City. No dobra, niech będzie. Dobra, idziemy na mecz. Tutaj jeszcze oferta za Umtitiego. Nie, nie sprzedajemy Umtitiego, jest dobrym rezerwowym obrońcą. No to przejdźmy do pierwszego meczu. Pierwsza symulacja. No i jedziemy, tak? 4-1, Griezmann 2 gole, Suarez i Alba, ale Griezmann z kontuzją i tu się boję, na ile jest ta kontuzja. Całe szczęście to nie jest w drugiej fazie sezonu, to też 4 dni, także spokojnie. Jeden mecz sobie zagra dla odmiany Ousmane Dembele. W ogóle zobaczcie na tego, o tutaj wskazuję wam kursorem. Sancho Carvajal, taki skaucik jest w drużynie. Niestety zła informacja, Clement Lenglet, 2 miesiące urazu. Sam raz na środku obrony bólu nie ma, bo tu w każdej chwili może sobie wejść Umtiti właśnie. Część piłki nożnej, że są po prostu kontuzje. Całe szczęście nie jest kontuzjowany Messi, ani nie wiem, Suarez, Griezmann, tam mielibyśmy problem z zastępcami.
Na środku obrony takiego problemu nie ma. No i czas na mecz z Walencją. Ważny dosyć, bo są na pierwszym miejscu, jakiś tam lepszy bilansik chyba mają. No więcej goli strzelili, sorry. No to dobra, no zobaczymy. Mam nadzieję, że ich sobie rozpykamy. I czwarty mecz z rzędu wygrany będzie i jest, tak jak właśnie oczekiwałem, Messi i Suarez, 2 gole i Liga Mistrzów. No dobra. Czas na Borussię Dortmund, tak? Mecz z Borussią Dortmund ważny. Nie ma co tu ukrywać, że ten mecz nie jest ważny. Mecze z Interem Borussią Dortmund będą generalnie ważne, bo tu ważne jest wyjście z pierwszego miejsca z grupy. I Suarez nam robi robotę generalnie. Brawo hat-trick, brawo Suarez. Kolejny mecz tym razem z Villarrealem. Atletico Madryt naprawdę ma mocne tempo, bo jak do tej pory ledwie jeden gol stracony, 6 spotkań wygranych. No ale nie możemy być gorsi, nasz cel to jest zwycięstwo w lidze i musimy wygrać z Villarrealem. Suarez i Griezmann, ale Ter Stegen z urazem. Ter Stegen niestety z małym urazem na ile 6 tygodni, no nie jest to dużo. I mamy całe szczęście Neto na bramkę. To jest hat-trick Suareza, w ogóle Suarez świetny, gol Verrattiego, ale Busquets z urazem. Tutaj nam się teraz wszyscy wy po prostu z urazami idą niesamowicie. Rakitic za Busquetsa. 4 miesiące, ajajajaj, także Busquets nam wypada no do końca tego roku 2019. No ale dobra, jak sobie poradzimy bez Busquetsa i bez Ter Stegena na bramce? No zobaczymy. Barcelona, Inter i 1-1 Messi z urazem. Dobra, to już się idzie po prostu walić. Ten cały program jakby, a szkoda gadać, 6 tygodni, naderwanie mięśnia łydki. No dobra, Ndembele. Ale teraz Sevilla. W ogóle nie widzę Sewilli tutaj w tej czołowej szóstce. Gdzie jest Sevilla? 12 aż. No to dosyć w kryzysie są. No dobra, prowadzimy przed Atletico, także ładnie jesteśmy na pierwszym miejscu. I myślę, że mimo wszystko z Sevillą wygramy. Jest hat-trick Griezmanna i Dembele, ale teraz Braithwaite z kontuzją z ławki. No ja nie wiem, jak to się dzieje. Całe szczęście 9 dni, to tyle akurat minie przez przerwę reprezentacyjną. Slavia Praga, trzecia kolejka Ligi Mistrzów i mamy 2-0. Alba i Rakitic. Jak nie ma kto w ataku, to Alba i Rakitic pomogą. Ale teraz mecz z Real Madryt. Real Madryt ma już 5 punktów straty za nami. O, ktoś tutaj już dochodzi do siebie. Ter Stegen. Całe szczęście. Już niedługo Ter Stegen powróci, ale póki co z Neto na bramce.
El Clasico, El Clasico na Camp Nou. Zobaczymy, jak nam pójdzie w tym El Clasico. Niestety przegrywamy 1-0 z Realem Madryt. Szkoda, że jest ta porażka, tym bardziej, że już trochę spadliśmy. Lenglet też już powoli dochodzi do siebie. Prowadzimy całe szczęście w grupie i to kolejny zawodnik wraca, też już Messi. Całe szczęście, już niedługo, już powoli, już zaraz i będą gotowi prawie wszyscy oprócz Busquetsa. No ale z Busquetsem to już nie zobaczymy w ogóle w roku 2019. Slavia Praga. Slavia Praga sobie tutaj przesymulujemy i zobaczmy, czy znowu wygramy? Oczywiście. Griezmann, Dembele i Alba. Jak wygląda czołówka? Tutaj Lacazette najwięcej goli, ale drugi Griezmann. Alba 9 bramek załadował. Naprawdę, to mnie zaskakuje. Suarez 8. Jeszcze w miarę w czołówce więcej nikogo nie ma. Asysty De Jong, no jak nie kto inny. Alba, Verratti po 3, Messi i Rakitic 2. Także spoko. Neto 5 czystych kont zanotował już. Jest trzeci w rankingu, Ter Stegen tam 3 tylko czyste konta. Także Neto dosyć dobrze broni. Dosyć dobrze. Mecz z Leganes, ale to w sam raz, że gramy z Leganes, nie jest ważne. Ważniejsze jest to, że zdrowy jest już i Messi, i jeszcze też jest Lenglet. Za Umtitiego będzie mógł wejść i jeszcze zdrowy jest też Ter Stegen, to jest najważniejsze chyba z tego wszystkiego. Także starcie przed Borussią Dortmund piątą kolejką Ligi Mistrzów z Leganes. Fantastyczne 2-0, Alba i Griezmann. Griezmann. Awans mamy już niemalże pewny, bo mamy 5 punktów przewagi nad trzecim miejscem. Wystarczy tutaj zdobyć punkt, jeśli się nie mylę. No nie wiem, nie chcę jakoś bardzo kalkulować. Teraz najważniejsze, żebyśmy wygrali. Niestety nie wygrywamy. No ale cóż, wpadki się zdarzają każdemu, nie? To tak, żeby uścisłować. Jordi Alba będzie zawieszony w szóstym spotkaniu z Interem Mediolan. Trochę tam się boję, co to może się stać, no ale dobra. Mecz z Atletico. Tu możemy nadrobić te punkty. Tu możemy dogonić Atletico i być znowu z nimi na równi i to się dzieje. Rakitic i De Jong z czerwoną kartką, także trochę psuje mi plan. Zależy, kto tam gra z kim gramy w następnym meczu. W następnym meczu gramy z Majorką. Także jest okej. Po porażce z Borussią Dortmund sytuacja zrobiła się nieciekawa. Jeśli będzie z Interem wpadka, możemy nawet wylądować w Lidze Europy, ale wszystko jest w naszych rękach. Nam wystarczy zwycięstwo i wtedy zajmiemy pierwsze miejsce w grupie, czyli to, co chcieliśmy zrealizować. Myślałem, że ten ostatni mecz będzie już bardziej na spokojnie, ale jednak jest nerwówka. A no tak, Jordi Alba nie może grać i Pique też jest z urazem, także póki mamy Semedo, to jeszcze nie gra Semedo, a na środku obrony pierwszy raz duet Umtiti Lenglet. Nazwa.
Inter Barcelona, wygrywamy 1-0, Messi skromnie 1-0, ale najważniejsze, że mamy to pierwsze miejsce w grupie i spokojnie przypieczętowujemy. Tam widziałem Messi ze złotą piłką, także fantastycznie. Bardzo mnie to cieszy, że zdobył swoją złotą piłkę. No a teraz mecz z Realem Sociedad. Też są w czołówce. Ścigamy się z Atletico trochę. I 1-1. Ojej, Suarez z urazem jeszcze na dodatek. Chociaż do lutego nie mamy bardzo ważnych spotkań chyba, także... No 7 dni, także to już nawet w ogóle mnie to nie ruszy. I ostatni mecz w tym roku, jeśli się nie mylę, tak jest. I ostatni też mecz w tym odcinku. U dole jest link do drugiej części, w której zagramy sobie drugą połowę sezonu. Jeśli jesteście ciekawi, jak tam mi poszło, to wejdźcie w ten link na dole. A na razie ostatni mecz FC Barcelony w roku 2019. Z przytupem wygrany 4-1, nawet Carvajal strzelił swoją bramkę, także 1/8 mecz z Napoli, także dosyć przyzwoicie, bo na przykład Juventus i Bayern, Real i City, Borussia Liverpool, a my sobie pykniemy Napoli i przejdziemy na spokojnie do ćwierćfinału, także dosyć dobre, bardzo dobre w sumie losowanie, więc no cóż, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, jeśli tak, to stawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i wbijajcie na drugą część, która jest w linku w opisie. Cześć!